Był czas w moim życiu, kiedy postrzegałam świat wyłącznie przez pryzmat logiki i tego, co było namacalne. Wierzyłam, że wszystko, co istnieje, musi być udowodnione przez rozum i naukę, a każda idea wychodząca poza te ramy wydawała się jedynie wytworem wyobraźni. Jednak moja wizja rzeczywistości uległa transformacji dzięki podróży pełnej wyzwań i zwrotów akcji, podczas której duchowe odkrycia nie tylko poszerzyły moje zrozumienie istnienia, ale także na nowo zdefiniowały moje postrzeganie wszystkiego wokół. Ta zmiana nie nastąpiła z dnia na dzień. Była stopniowa, niczym pierwsze promienie słońca rozpraszające nocny mrok i odsłaniające prawdy, które zawsze tam były, lecz których wcześniej nie dostrzegałam. Tym, czym chcę się teraz podzielić, są głębokie spostrzeżenia, które przekształciły moje życie i pozwoliły mi spojrzeć z większą jasnością na aspekty, które wcześniej wydawały się nieuchwytne. Jedną z najcenniejszych lekcji, jakie otrzymałam, było uświadomienie sobie, że często nie doceniamy wartości małych rzeczy, dopóki ich nie stracimy. Chwile, które wydawały się nieistotne lub wręcz banalne, nabrały dla mnie zupełnie nowego znaczenia, gdy zrozumiałam, jak ważne jest bycie naprawdę obecnym. W szybkim tempie współczesnego życia łatwo jest ignorować piękno tkwiące w prostocie codziennej rutyny, myląc ją z monotonią. Tymczasem to właśnie w tych zwyczajnych momentach ukrywa się cicha harmonia. Dopiero kiedy stabilność zostaje zachwiana, zaczynamy tęsknić za tym, co wcześniej uważaliśmy za oczywiste. To spostrzeżenie pozwoliło mi dostrzec niezwykłość ciszy i wagę doceniania teraźniejszości zamiast nieustannego dążenia do czegoś nieokreślonego. To zrozumienie całkowicie zmieniło mój sposób życia, odwróciło moją uwagę od niekończącego się pościgu za więcej i pozwoliło mi odkryć bogactwo ukryte w chwilach spokoju. Jednak ścieżka duchowego rozwoju nie składa się z jednej, jedynej prawdy. Wraz z tą nową świadomością przyszło jeszcze głębsze odkrycie. Zrozumienie, że to, co uważamy za rzeczywistość, często jest jedynie powierzchowną warstwą czegoś znacznie większego. Nastąpił pewien kluczowy moment w mojej podróży, w którym przez krótką chwilę ujrzałam prawdę wykraczającą poza to, co do tej pory znałam. W jednej sekundzie zobaczyłam, jak kruche i nietrwałe jest to, na czym budujemy nasze poczucie bezpieczeństwa, relacje, status społeczny, dobra materialne. Wszystko to, co wcześniej traktowałam jako fundament mojego życia, okazało się ulotne, mogące zniknąć w mgnieniu oka. Ale ta świadomość nie wywołała we mnie lęku, wręcz przeciwnie, przyniosła ogromne poczucie wolności.
Zrozumiałam, że kiedy przestajemy kurczowo trzymać się iluzji całkowitej kontroli, otwieramy się na coś znacznie głębszego – rzeczywistość, która istnieje poza czasem i okolicznościami. Ta zmiana perspektywy nie przyszła bez wysiłku, ale kiedy już się dokonała, nic nie wyglądało tak samo. To właśnie dzięki niej pojęłam kolejną przełomową prawdę. Nasze myśli i przekonania mają moc kształtowania rzeczywistości. Nasze życie nie jest definiowane przez to, co nam się przydarza, lecz przez sposób, w jaki interpretujemy te wydarzenia. Nasze myśli działają jak soczewki, przez które widzimy świat, a te soczewki mogą zarówno zniekształcać prawdę, jak i ją rozjaśniać. Uświadomiłam sobie, że historie, które opowiadałam sobie na temat tego, kim jestem, co mogę osiągnąć i jak funkcjonuje świat, były właśnie tym historiami. A każdą historię można przepisać na nowo. Zmiana sposobu myślenia nie tylko wpłynęła na moje nastawienie, ale i na samą istotę mojego istnienia. Nie byłam już tą samą osobą, którą byłam wcześniej, ponieważ moje przekonania się zmieniły. Kiedy zmieniasz swoją mentalność, zmieniasz swoją rzeczywistość. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, nagle staje się osiągalne. Nie dlatego, że świat zewnętrzny się zmienia, ale dlatego, że zmieniasz się ty. A ta wewnętrzna transformacja rozprzestrzenia się na zewnątrz, kształtując twoje życie w sposób, który można w pełni zrozumieć dopiero po doświadczeniu tego procesu. Jednak ścieżka duchowego rozwoju to nie tylko przemiana osobista, to także zrozumienie, że życie jest misterną siecią połączeń, zarówno widzialnych, jak i niewidzialnych. Odkryłam, że wydarzenia nie są jedynie przypadkowymi epizodami, lecz elementami większej układanki, której sens często odsłania się dopiero z czasem. Nic nie dzieje się bez powodu, a każde wyzwanie niesie ze sobą ukrytą lekcję. Ostatecznie prawdziwa podróż nie polega na rywalizacji czy udowadnianiu czegokolwiek światu, ale na odkrywaniu własnych wewnętrznych blokad, które trzymają nas w miejscu. Im bardziej pozwalałam sobie puścić potrzebę kontroli i porównywania się do innych, tym bardziej rozumiałam, że prawdziwa wygrana to po prostu poznanie samego siebie i nauczenie się, jak z wdziękiem, pokorą i mądrością poruszać się po życiu. I w końcu, być może najważniejszą lekcją, jaką odebrałam, było zrozumienie potęgi miłości. Nie tylko w sensie romantycznym czy rodzinnym, ale jako podstawowej siły, która podtrzymuje istnienie wszystkiego. Miłość jest niewidzialną nicią, która łączy wszystko i wszystkich, przekraczając granice czasu i przestrzeni. Nie jest jedynie ulotnym uczuciem, lecz istotą wszystkiego, co naprawdę ma znaczenie. Nawet w najciemniejszych chwilach to właśnie miłość daje nam siłę, aby iść dalej, odnaleźć spokój pośród chaosu i pozostać połączonymi z tym, co wieczne. Te prawdy nie objawiły mi się od razu.
Moja droga była pełna wątpliwości, niepewności i chwil zwątpienia. Ale każde nowe odkrycie było kolejnym krokiem w stronę głębszego zrozumienia tego, co to znaczy żyć świadomie i z celem. Jeśli dotarłeś aż do tego momentu, chętnie poznam Twoje przemyślenia. Zostaw komentarz, podziel się swoimi refleksjami lub napisz, co chciałbyś dodać. Dziękuję za to, że jesteś tutaj i życzę Ci wspaniałego dnia.